Projekt Loando Direct i rok tak naprawdę dwa tysiące dwudziesty drugi dla właśnie tego projektu Loando Direct, czyli nowego projektu w grupie Loando, był bardzo ważny i, i z jednej strony, a z drugiej oczywiście bardzo intensywny pod względem prac i wdrożeń. To są prace zarówno techniczne, informatyczne, z drugiej strony kwestie rozwoju tego biznesu i pozyskiwania partnerów do współpracy. Loando Direct, czyli projekt, za który odpowiadam osobiście, jest dla mnie bardzo ważny. System, który powstał na potrzeby tego projektu, czyli zupełnie nowy system, który nazywa się Panel Agenta, pozwala właśnie łączyć oba te dwa, oba te światy, czyli świat offline'owy z online'owym, dzięki czemu zarówno agenci offline'owi, jak i e, chociażby firmy call centerowe mogą obsługiwać wszystkich swoich klientów w procesach stu procent zdalnych, online'owych. Ten system, ten panel agenta właśnie umożliwia taką obsługę klienta, czyli tutaj pełen komfort, bez względu na to, gdzie jest klient, gdzie my jesteśmy i możemy spokojnie obsługiwać bez konieczności drukowania, podpisywania czy skanowania sterty dokumentów. Wszystko faktycznie w procesach stuprocentowo online'owych. I z tej strony oczywiście bardzo się cieszę, że ten projekt tak mocno się rozwija, bo efekty widać to w bardzo krótkim czasie, jaki jest wzrost tej sprzedaży, ilości partnerów, którzy z nami współpracują. To dobrze wróży oczywiście na najbliższy czas i to widać również z początkiem tego roku, kiedy ten wzrost sprzedaży obserwujemy naprawdę bardzo duży i życzyłbym sobie, żeby ta tendencja oczywiście została utrzymana, a tych agentów, którzy jeszcze z nami nie współpracują, zapraszam oczywiście bardzo serdecznie i polecam kontakt z firmą Loando Direct. Gala Loan Magazine jest tym wydarzeniem, na którym miałem przyjemność być od samego początku, czyli na wszystkich ośmiu edycjach i bardzo się cieszę z tego powodu. Dzięki temu miałem możliwość obserwowania, jak ten projekt się rozwija i tutaj naprawdę y, gratulacje niesamowite dla Rafała Tomkowicza za to, co stworzył, bo jest to jedno z najważniejszych wydarzeń faktycznie dla naszej branży, które to wydarzenie skupia praktycznie wszystkich partnerów związanych ze światem właśnie finansów, jeśli chodzi o całą tą naszą branżę Consumer Finance. I to, w jaki sposób to wydarzenie się rozwija, w jaki sposób ewoluuje, jest na, jestem naprawdę pod, pod, pod dużym wrażeniem, więc zachęcam wszystkich do uczestnictwa. Ja też mam nadzieję, że będę miał okazję wziąć udział w kolejnych edycjach, bo bardzo mi się podoba.
Loando po raz kolejny został najlepszym partnerem sprzedaży. Jestem bardzo szczęśliwy. W tym momencie naprawdę świeżo, na, na, na gorąco tutaj relacja z gali Loan Magazine Awards. Moi drodzy, chciałbym bardzo serdecznie podziękować z jednej strony naszym agentom i firmom call centerowym, z którymi współpracujemy i które to firmy generują bardzo dużą sprzedaż właśnie dzięki współpracy z Loando Direct i sprzedaży, która jest generowana na panelu agenta. I z drugiej strony chciałbym bardzo serdecznie, bardzo gorąco podziękować naszym partnerom biznesowym, czyli wszystkim firmom pożyczkowym, które głosowały na Loando właśnie za to, jak dużą sprzedaż jesteśmy w stanie dowieść i jak dobrą jakość klienta dostarczamy, bo jest to dla obu stron oczywiście bardzo ważne. Dlatego wszystkim naszym partnerom bardzo serdecznie za to dziękuję.